Co słychać?
Stój! Czekaj!
Co robi ten pingwin u nas w domu?
Szuka pomocy. Cały jesteś w ropie. Nie wierć się, oczyszczę to.
Tu jest pingwinek! Damy mu na imię Din Dim.
Film inspirowany prawdziwą historią. Pingwina o imieniu Dindim.
Zawsze znajdują drogę do partnera i gniazda.
Nic ci nie jest?
Nic.
Tak będzie najlepiej dla pingwina.
Dla Dindima.
Towarzyski i ciekawski.
Czy wszystkie są takie?
Słodziaczek, daj mi opaskę.
Dindim? Patrz, mamy gościa!
On wrócił? Zgłodniałeś?
Jeszcze jak!
Sądzę, że cały świat zainteresuje ta niezwykła historia.
Obejrzyj zaraz. Miliony fanów. Sławny jest.
Rewelacja, to nasz mikrus.
Hej! Od kilku lat odwiedza nas w czerwcu. Zjawia się i znika, kiedy chce.
Przy nim radośnie skrzeczy.
Co roku przepływa tysiące kilometrów, by spotkać się z przyjacielem.
Posłuchaj, Adriano. Zabierzemy pingwina do instytutu i zbadamy jego interakcję z ludźmi.
Din Dim!
Ja muszę go znaleźć.
Niezwykła podróż.
Dindim!
Historia o sile nadziei i naturze przyjaźni.
Wasza przyjaźń inspiruje.
Jean Reno.
To twój pieszczoch?
Dużo więcej. To przyjaciel.
Mój przyjaciel pingwin. Już od 18 października w kinach.